Dzień dobry bardzo.
Siemanko na Milkusie. Dzisiaj nagrywamy film z Minecrafta, a później będzie Star Guys, bo wszyscy powiedzieli, że chcą własne domki.
W samochodach, nie? Tak. Wow, dobre widoki za oknem. A u ciebie, Robert?
No to dzisiaj właśnie te własne domki sobie zrobimy.
Co robisz?
Tylko trzeba jakiś dobry biom znaleźć.
Ale to, o proszę bardzo, no.
Taki fajny, taki mega, taki, żeby był duży.
Chciałbym tu tylko poczekajcie, zanim się zagalopujecie.
Bo to jest na razie jako małość, to jest małe.
Kasiu, Robert odwiózł przed chwilą.
Po reklamie.
To jest bardzo praktyczny przedmiot, który zapewni Ci ciepłe i przyjemne wieczory.
Okej, jesteśmy. Szukamy jakiś fajny biom. Może tutaj? Tutaj jest dużo trochę miejsca.
Może być także termiczny. Co to takiego?
Okej, tutaj znaleźliśmy.
Myślę, że to koc.
Tu będą nasze domki.
Kasiu? O, super,
Na początek sobie weźmiemy sobie ziemię.
Korzystasz już z termicznego koca, Robert?
Naszą ziemię.
Jeszcze nie.
Gdzie jest ziemia? Tu jest ziemia. Blok trawy.
Nie no, chodzi o to, że jeszcze nie chodzimy.
Potrzeba troszkę tutaj miejsca zrobić na nasze domki, ale pierwszy domek dzisiaj to będzie domek tygryska, czyli tego pomarańczowego.
Dobra, punkt dla Roberta. Zadaj, Robercie.
Czyli chyba wiecie, no jakiego. Więc naprawdę będzie jeden film o Minecrafcie i jeden film o Star Guysie. No jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków albo z Minecrafta, albo ze Star Guysa, no to łapka w górę.
Fantastyczne książki naszego redakcyjnego kolegi Mateusza Ligęzy z redakcji sportowej Radia Z i Agnieszki Augustyn-Zawojskiej, olimpijki, wioślarki, opowiedziała naszemu dziennikarzowi o walce z depresją.
Okej, <coughs> Tu będzie domek tygryska. On jest cały pomarańczowy, więc no szkoda trochę tego jednego koloru na cały pomarańcz.
Wbrew pozorom pełna optymizmu książka, także polecam. Pod kocyk.
No ale no trudno.
Ja bardzo, bardzo się cieszę, uwielbiam czytać i z przyjemnością poddam się selekcji.
Pomarańczowy beton. Pomarańczowy beton. Dobra, zaczynamy. Ten domek chcemy no troszkę duży, ale no nie tak mega duży.
No i pamiętajcie, żeby Radio Z w tle leciało dobranoc rankiem.
No tylko wiecie, żeby wszystko starczyło.
No. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli. Hej, pa, pa.
Dobrze, jakby to zrobić? Czekajcie, to jest raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kratki. Będę jeszcze piątą kratkę. A po reklamie. Okej, jesteśmy. I teraz trzeba jakoś tak zrobić. Ale ja wiem, jakby to zrobimy. Na dwie takie poziomy. Na dwie takie poziomy. Więc tutaj są cztery, raz, dwa, trzy, cztery kratki, więc tu musi być jeszcze piąta kratka. Raz, dwa, trzy, cztery i piąta kratka to już jest. Tylko troszkę nam to drzewo przeszkadza, więc trzeba je ściąć, bo nam troszkę to drzewko przeszkadza nam po prostu. Bo to jest domek tygryska. Okej. Obcięliśmy to drzewo niefajne. O, tutaj troszkę nasza trawka nam przeszkadza. I dalej remontujemy. Oczywiście okienka też sobie no założymy. No nie ma, że nie. Oj.
Okej, to jeszcze jedną kratkę. No, jaki ładny ten domek. Ładnie, mi się podoba. Mi się podoba, no ten domek bardzo ładny. Teraz sobie dodamy okienka. To są dwie kratki. Tutaj są też dwie kratki, więc będzie tak. Takie będzie okienko. No może troszkę żal tego okna. Ale już trudno. Takie są okienka w Minecraft. Dobrze. No, ej, no sobie no troszkę pasuje do moich oczu, ale mam bardziej takie inne oczy. I pora to wszystko już budować. Tutaj już nie będzie okien. Tego okien będą tam. Widzieli, ten okien tutaj no nie będzie. Więc będzie, no wiecie, no inaczej. Będą no takie, nie wiem, może będą pochodnie. Albo jakieś tam inne, jakieś tam <clears throat> lampiony albo coś tam takiego. Ale lepsze to są chyba lampiony. Pochodnie są też dobre, ale bardziej no to lampiony. Ale pochodnie będą. Będą lampiony i będą pochodnie. Proszę bardzo. Wow, jaki ładny no ten domek. Po reklamie. Okej, jesteśmy po reklamce. Ładny domek, ale ja mam pomysł na co ja zrobię. Chwileczkę, bo muszę was na chwilę nastopować. Jesteśmy i chcemy właśnie no naszego tygryska no narysować. Więc na początku weźmy po reklamie. Okej, jesteśmy, więc widzimy się, jak będę miał wszystkie potrzebne rzeczy. Dobra, jestem. I teraz trzeba budować oczka. Najpierw oczka będą. Chyba że tak sobie zrobimy sobie te oczka. Że to będą białe powieki. Oj, chyba błąd zrobiliśmy. Widzimy się, jak to oko będzie idealnie zrobione. Okej, pierwsze oko zbudowane, lecimy z drugim okiem. Teraz już wiem, jak to mam zbudować. Tutaj są dwa, to jeszcze jedna tutaj kratka. Nie no, znowu coś źle. Znów się widzimy znowu. Okej, jesteśmy, idziemy spać. Bierzemy jeszcze łóżko, no szybko, no nie chcę mobów. Dobra, obojętne jakie i idziemy spać. O, idealny wybrałem, no pomarańcz, wow. Ja jestem geniuszem. Dobra, jesteśmy, ale to jeszcze no nie wszystko. Trzeba jeszcze buzię mu zrobić. Buzia jest troszkę no najtrudniejsza, ale spróbujemy jakoś narysować. Dobra.
Na początku coś tak... O nie, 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 nie. Okej. Coś takiego tutaj na ziemię. Najpierw coś takiego, ale to jeszcze nie wszystko, bo to jeszcze nie jest koniec tej buzi. To bo tu jeszcze będzie kolejna warstwa. Trzeba to jakoś... O takie coś teraz mi chodziło. I czekajcie, bo to jest tak chyba. Nie wiem, czy robię dobrze, ale chyba dobrze coś robię. Czekajcie, tak, dobrze jest. I teraz trzeba... Oj, zapomniałem wziąć czerwonego. Trzeba wziąć jeszcze czerwony na język. Bo ma taki mały czerwony beton. Jak on ma? Okej, widzę, że ma jakoś... Tak. Okej, jesteśmy. Tutaj jest czarny, tutaj musi być jakiś... Dobra. Jest super. Super jest. Tutaj trzeba dać na pomarańcz. Troszkę. Tutaj będzie troszkę pomarańczowego. No może... To wygląda w miarę okej. Tylko proszę się nie śmiać. Może ty, Bydlkegel. Może ty, Bydlkegel 558. Masz się nie śmiać, bo jak się zaśmiejesz, no to będzie... To będzie zemsta. Jeżeli się zaśmiejesz z tego. Okej. Chyba wszystko zamienimy na pomarańcz. Chyba tak. Chyba wszystko sobie zamienimy. Okej, a w następnym odcinku będzie domek świnki i tak dalej, i tak dalej. Więc jak sami widzicie... Wow, ale ładnie. Co o nie, zniszczyłem, no już. Czarny, dobra. I pomarańcz. I gitara. Ach, znów zniszczyłem beton. Wow, ale to wygląda fajnie! No i to mi się podoba! Takie fajne wejście już na samym początku. Czy są jakieś drzwi pomarańczowe?
Dzień dobry bardzo.
Jakieś?
Tu Radio Z 8:29.
No niestety nie, ale weźmy sobie te.
Słyszeliście o mobilnych fotoradarach na przyczepce samochodowej, stawiają na poboczu i cyk.
Takie dębowe sobie weźmy. To już jest w miarę okej. Teraz trzeba wziąć jakieś pochodnie, ale to będzie za chwilkę.
Cyk. Na razie prezentacja była na F7, tam ważne persony w garniturach mówiły, że chcą tego kupić dużo, ale powiem wam, kierowcy, spokojnie, będzie dobrze, będzie dobrze.
Najpierw dach sobie zróbmy. Chyba trzeba taki dach, nie? Czekajcie.
Patrzę na zdjęcie mobilnego fotoradaru na przyczepce.
Tak, taki będzie daszek.
To z daleka widać, że jakieś takie brzydkie, jakaś taka dziwna, no rzuca się w oczy mała przyczepka z okienkiem, stoi na poboczu, no słuchajcie, człowiek gwoli ciekawości się przyjrzeć.
Okej. Let's go, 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 go. <clears throat> Let's go, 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 go. Ale to już wygląda super, wow, to mi się już podoba.
Zdjęcia nie będzie.
Taki fajny uśmiech na samym na początku. No może nie jest tak równo, ale i wygląda fajnie.
Czas wejść na oponeo.pl.
Co to jest? Czemu tu są te moby? Znikać! Moby wy. Głupie robaki. Nie macie szans. Głupie robaki. Pająki. Do widzenia. Jeszcze ten szkielecior. To nie wiem to, co to jest. Dobrze, niech się pali. Tylko też dziada niszczymy. A masz, a masz, a masz. A masz, a masz. Tu to jest jakaś osa to jest? Nie wiem. No znikaj, znikaj. A ten szkielet pal się, pal się, pal się. Jeszcze tylko ten dziad. I ciągle dziwnie lata. Ale no nie da się jakoś zniszczyć. To jest jakiś niezniszczalny on jest. O, udało się, no w końcu. Dobra, zabiliśmy wszystkie moby, jakie tutaj tego zostały. A, no co tu się dzieje? No to głupie drzewo. A, po reklamie. Dobrze, jesteśmy. Dodamy sobie po reklamie znowu, no matko boska. Okej, jesteśmy i pochodnie dodamy sobie. Za ciemno. O, to będzie tak, okej, wow. Wow, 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 wow. Super. Jeszcze trzeba szyby dodać. Ale na górze będzie fajna no niespodzianka. To będzie jakaś litera, ale to nie będzie Bydlkiegl, to będzie jakaś inna nazwa. Za chwilę się dowiecie. Tylko jeszcze dodam sobie tutaj szybkę. Szybka. Szyba, szyba. Dobra, tak mam, okej. Tak mam tutaj szybę. Ładnie, ładnie, ładnie. I teraz zrobimy literkę my, jak Milkusie. Tylko to będzie na kolorze niebieskim. Może to być na przykład być wełna. Może być. Ale wy możecie zrobić jak chcecie. Będziemy mieli z wełny. My jak się robiło, nie? My to jest... Czekajcie, no coś takiego. Nie, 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 ja robię błąd. Czekajcie. Okej, coś takiego tu się robiło. Coś takiego. Nie, no nie, no nie zrobimy tego. Dobra, już to wyczyszczam. Okej. I teraz trzeba ustroić nasz domek taki piękny. Spójrz, jaki ładny. To jest właśnie mój domek fajny. I tu wstawiamy wszystko. Zobaczycie, jaki będzie efekt. Okej, tak żeby na mój domek to mamy małą skrzyneczkę, mamy małą, tu mamy dużą, dużą i moje łóżko. Widzimy się w następnym odcinku. Bye!